W klasie 6b podsumowaniem omówienia fantastycznej lektury, jaką jest Hobbit, czyli Tam i z powrotem autorstwa Johna Ronalda Reuela Tolkiena, była praca metodą projektu. Uczniowie podzieleni na kilka grup mieli za zadanie przygotować informacje dotyczące plemion zamieszkujących Śródziemie. Świetnie się do tego przygotowali, zgodnie pracowali i w efekcie na lekcji powstały ładne i ciekawe plakaty. Świat ukazany w powieściach Tolkiena jest światem nieprawdopodobnym, czyli fantastycznym. Zrealizowany przez klasę 6b projekt był fantastyczny. Nie tylko ze względu na to, że miał zaprezentować takich niezwykłych bohaterów, jak trolle, hobbity czy elfy. Fantastyczne było też jego wykonanie i zaangażowanie uczniów. Tak trzymać!
Gollum żył w podziemiach nad Czarną Wodą. Jak wyglądał? Gollum był czarną istotą o wielkich, okrągłych i wyłupiastych oczach. Był małym, szkaradnym, wychudzonym stworem, długie, cienkie ręce i wielkie stopy. Czym się odżywiał? W jaki sposób zdobywał pożywienie? Czarna istota odżywiała się rybami oraz goblinami.
Gollum był samotny, mieszkał w ciemnościach i nikt nie wiedział o jego istnieniu.
Jak wiecie, dzisiaj są walentynki i stąd <laughs> mam pomalowaną twarz. Ale ja chciałabym Wam powiedzieć o czymś innym. Zrecenzuję Wam czwartą część Filipiny pod tytułem Sprawy kryminalne Filipiny Lomar Szacuneczek. Jest to historia dziewczyny o imieniu Rosa. Ta nastolatka uciekła z domu, nie mogąc znieść tego, jak jej mama była traktowana przez swojego chłopaka Marka. Rosa spotyka się z Filipiną w dziwnych okolicznościach. Dziewczyna na początku nie wierzy Filipinie, że jest prywatną detektywką, ale ta ją przekonuje i wspólnie demaskują Marka. W podziękowaniu mama Rosy daje Filipinie dwa bilety do Lizbony, ponieważ mama Filipiny zawsze chciała zwiedzić to miejsce. Niestety dzieje się coś przykrego. Jeśli chcecie wiedzieć, co stało się po przylocie do Lizbony, przeczytajcie. Prawie zapomniałam Wam powiedzieć, że moim ulubionym fragmentem jest to, jak Filipina drażni się ze swoim wujkiem Gigi. Ja oddaję tę książkę do biblioteki, więc wpadajcie ją wypożyczyć. Miłej lektury, na razie!